Cześć. Dziś odcinek dla mnie najtrudniejszy dotychczasowo, bo dziś chcę pogadać o spadku. Ale spokojnie, nie o pieniądzach czy mieszkaniach, które możemy odziedziczyć. Chodzi o spadek formy, motywacji, chęci do działania i wszystko, co z tym związane. Ja nazywam się Maja, ten podcast to PaniMajo i zapraszam Was na odcinek o takich momentach w naszym życiu, kiedy kwestionujemy sens dosłownie wszystkiego. Często obserwujemy w social mediach ludzi, którzy sprawiają wrażenie, jakby nigdy nie zwalniali tempa. Jakby byli na najwyższych obrotach dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Mają swoje firmy lub pracują na etacie, ogarniają dom, do tego czytają książki, ćwiczą, medytują, spotykają się ze znajomymi i osiągają niebywałe sukcesy, a do tego jeszcze pracują nad kilkoma nowymi projektami. No bajka. Tylko niestety nie jest to realne. Nawet dla osoby takiej jak ja, która poza pracą na etacie nie ma większych obowiązków. Nie da się być na najwyższych obrotach przez sto procent czasu. Przychodzi taki dzień, w którym czujemy, że jeśli tym razem nie odpuścimy, to rozpadniemy się na kawałki. Z drugiej strony, jeśli odpuścimy, to zza zakrętu na pełnej wjeżdża nam poczucie winy, że przecież powinnyśmy, powinniśmy coś robić i nie marnować czasu. Można oszaleć. Pomysł do nagrania tego odcinka pojawił się w mojej głowie właśnie w tym momencie, w którym doświadczałam spadku. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, jeśli nie, to zapraszam, to może Wam wydawać się, że ja też jestem taką osobą, która ciągle coś robi, jest aktywna, czyta książki, studiuje, prowadzi social media i tak dalej, i tak dalej. Jednak zawsze wszystkim przypominam, że Instagram to tylko wycinek naszej codzienności i pokazujemy tam to, co chcemy pokazać. Przyznam, że ostatnią rzeczą, na którą mam ochotę, kiedy mam ten wspomniany wcześniej spadek, to dzielenie się tym i odpowiadanie na pytania, co się stało, czy wszystko okej i tak dalej. Ja czasem nawet nie potrafię na to odpowiedzieć. Nie wiem, co się stało. Może po prostu mam gorszy dzień. Może przeczytałam lub zobaczyłam coś, co źle wpłynęło na moje samopoczucie. Może ktoś źle mnie potraktował. A może nie wydarzyło się zupełnie nic. To jest zawsze bardzo trudny moment i wciąż szukam sposobów i uczę się, jak sobie z tym radzić. Dlatego w tym odcinku chciałabym podzielić się z Wami moimi sposobami na radzenie sobie w tych trudnych momentach. Pamiętajcie jednak, że ja nie jestem psycholożką, To są tylko moje doświadczenia. Czasem bywa tak, że potrzebujemy pomocy profesjonalistów i warto wtedy z niej skorzystać. Najgorsze w tych momentach jest to poczucie ogarniającej nas wszechobecnej beznadziei. Poczucie, że to, co robimy, w ogólnym rozrachunku nie ma większego sensu. Że marnujemy tylko czas i energię, że nikogo to nie obchodzi, że <laughs> tak naprawdę my nikogo nie obchodzimy. Ja zapadam się wtedy w coś takiego, co nazwałam sobie ciemnością, której kiedyś bardzo się bałam i robiłam wszystko, żeby od niej uciec. Bo przecież często słyszymy: nie płacz, nie bądź smutny, smutna, uśmiechnij się. Bo definiujemy smutek jako złą emocję, której powinniśmy unikać. Jednak teraz, kiedy tego doświadczam, daję sobie czas, żeby w tej mojej ciemności posiedzieć i poczuć, co mi tam w środku gra i co spowodowało, że tak się czuję. Doszłam już do tego, że zawsze jest jakiś powód. Czasem może wydawać się totalnie prozaiczny, zupełnie nic nieznaczący dla innych. Jeśli jest się osobą wrażliwą, a ja zdecydowanie taką jestem, to nasz układ nerwowy dużo mocniej reaguje na otaczający nas świat. Dużo więcej bierzemy do siebie. Przez bardzo długi czas traktowałam tę swoją wrażliwość jako wadę i marzyłam o tym, żeby się tej cechy pozbyć. Chciałam być normalna. Jednak teraz wiem, że jest to wyjątkowa cecha, która może powoduje, że łatwiej wpadam w smutek i przytłoczenie, ale dzięki niej także dużo bardziej odczuwam radość i ekscytację z małych, a dla niektórych nic nieznaczących rzeczy. Mimo tego, że często płaczę i jest to pewnego rodzaju reakcja mojego organizmu na stres czy nadmierne bodźce, to uczę się przestawać postrzegać łzy jako oznakę słabości czy bezsilności. Śmiech i płacz to sposób wyrażania różnych emocji i warto z tego korzystać, nie wkurzając się na siebie, że znowu ryczę. A ten tekst w moim życiu słyszałam bardzo często i wyrządził mi on naprawdę dużo krzywdy. Dlatego teraz chcę przestać się nim przejmować i dać sobie przyzwolenie na bycie sobą i wyrażanie emocji w taki sposób, w jaki to robię, bo nie umiem i nie do końca chcę to powstrzymywać. W momencie spadku ważne jest, żeby słuchać siebie i dać sobie przyzwolenie na odpuszczanie. Przestańmy się ciągle tyrać i na siebie wkurzać za to, że czasem okazujemy słabość. Kiedy w momentach niekontrolowanego płaczu przestałam się w myślach opieprzać, a zaczęłam traktować siebie z wyrozumiałością i czułością, dużo lepiej i łatwiej przychodzi mi opanowanie i dojście do siebie. To niesamowite, jak to, jak do siebie mówimy, wpływa na nasze zachowanie i odczuwanie. Za każdym razem, kiedy mi się to udaje, jestem pod dużym wrażeniem. Odkąd zaczęłam zmieniać swoje życie, mam pewne rutyny, które pozwalają mi zachować porządek i działać nawet wtedy, kiedy mi się nie chce. W ogóle z tym nie chcę to jest zabawny temat, bo Tak naprawdę, jeśli sobie pomyślimy, to zazwyczaj nam się nie chce. Do tego stopnia, że czasem odpuszczamy nawet miłe i przyjemne rzeczy, bo wymagają od nas podjęcia jakiegoś działania. W pewnym momencie zrozumiałam, że zupełnie bezzasadne jest pytanie samej siebie, czy ja w ogóle mam ochotę coś zrobić, bo w dużej większości przypadków wiem, jaka będzie odpowiedź. Na przykład budząc się rano, nigdy nie chce mi się wstać. Jednak w większości to robię i rozpoczynam dzień swoją rutyną. Ja jestem tak zwanym rannym ptaszkiem, dlatego praktycznie nie zdarza mi się wstawać pięć minut przed rozpoczęciem pracy, a pracuję zdalnie. Tylko budzę się odpowiednio wcześnie i rozpoczynam dzień swoimi rytuałami. Wiem, że taki poranek dobrze nastraja mnie na cały dzień. Nie ma dla mnie nic gorszego niż poranek spędzony w pośpiechu. Mimo tego, że wiem, że taki typ poranka dobrze na mnie wpływa, czasem odpuszczam i daję sobie przyzwolenie na to, żeby, nie wiem, dłużej poleżeć, pospać, poleżeć gapiąc się w sufit, czy poczytać jakąś luźną książkę. Staram się nie wybierać scrollowania social mediów od samego rana, nawet w taki poranek, bo zauważyłam, że działa to na mnie mega przytłaczająco. A w dzień, kiedy doświadczam spadku, ostatnia rzecz, jakiej potrzebuję, to dodatkowe przytłoczenie. Myślę, że to totalnie normalne, że każdy z nas czasem doświadcza takich dni, kiedy nie mamy ochoty robić nic. Jednak przez to, jakie obrazy w większości oglądamy w internecie, wydaje nam się, że to tylko my tak mamy i że coś jest z nami nie tak. Wyrozumiałość i słuchanie siebie to te dwie rzeczy, które w takie dni pozwalają mi na szybsze dojście do siebie. Nauka wyrozumiałości wobec siebie, szczególnie w trudnych chwilach, to proces, który wymaga czasu, cierpliwości i praktyki. Pierwszą rzecz, którą możemy zrobić, żeby ułatwić sobie ten czas, to rozpoznawanie i akceptacja własnych uczuć. Zacznijmy od próby zrozumienia tego, co dzieje się wewnątrz nas. Pozwólmy sobie poczuć, zamiast tłumić czy ignorować. Myślę, że akceptacja tego, co czujemy, jest pierwszym krokiem do bycia dla siebie bardziej wyrozumiałym, wyrozumiałą. Warto także zwrócić uwagę na to, co i jak do siebie mówimy w tych trudnych momentach. Czy nie jesteśmy dla siebie zbyt surowi, surowe albo krytyczne, krytyczni? A jeśli jesteśmy, to zastanówmy się na przykład, czy nie byliśmy, nie byłyśmy tak traktowane w dzieciństwie. Często działamy zgodnie z pewnymi schematami i przyzwyczajeniami, czego nawet nie zauważamy. Uczmy się zastępować negatywne myśli bardziej wspierającymi i motywującymi. Mówmy do siebie tak, jak mówilibyśmy do bliskiej osoby.
Wiem, że to <laughs> bardzo trudne, ale warto to robić. Słyszeliście o czymś takim jak mindfulness? Znane jest też także jako uważność. Jest to praktyka skupiania uwagi na chwili obecnej w sposób świadomy i taki bez oceniania. Pomaga skupić się na teraźniejszości, na tym, co jest tu i teraz i zmniejsza tendencję do oceniania siebie. Możemy praktykować to poprzez medytację czy ćwiczenia oddechowe, co może pomóc nam lepiej rozumieć i akceptować swoje myśli i uczucia. Ja wiem, że dla wielu osób może to wydawać się głupie, bo ja sama byłam dość sceptyczna, dopóki nie spróbowałam. Na początku jest dziwnie, ale regularna praktyka mindfulness może pomóc w osiąganiu głębszego spokoju i zmniejszeniu stresu. I z tego co wiem, jest to udowodnione naukowo. W te dni, kiedy podważamy wszystko, co robimy i czujemy ogólny bezsens, warto też zwrócić uwagę na swoje osiągnięcia. Nawet te najmniejsze. Przypomnieć sobie o nich i o tym, co czułyśmy, czuliśmy, gdy to się wydarzyło. Świętowanie sukcesów pomaga nam budować pozytywny obraz siebie i zwiększać samoakceptację. Ja na przykład, kiedy miałam gorszy dzień i odpuściłam aktywność fizyczną, przez co zaczynałam odczuwać wyrzuty sumienia, przypomniałam sobie, że przebiegłam ostatnio swoje pierwsze pięć kilometrów w wirtualnym biegu WOŚP-u, za co dostałam medal. A przypomnę tylko, że byłam osobą, która po pierwsze nienawidziła biegać, a po drugie po przebiegnięciu pięciuset metrów ledwo oddychała. Nauka odpuszczania bez wyrzutów sumienia to coś, nad czym wciąż pracuję. Zdecydowanie pomocne jest też to, żeby przypomnieć sobie, ile razy wybraliśmy, wybrałyśmy działanie zamiast przysłowiowego leżenia. Ale pamiętajmy, że czasem warto także poleżeć. Kolejną rzeczą, która pomaga w te trudne dni, to praktykowanie wdzięczności. Zatrzymajmy się na chwilę i pomyślmy o tym, za co jesteśmy wdzięczne, wdzięczni. Mogą to być najmniejsze rzeczy. Nie musi to być nic spektakularnego. Ja bardzo często jestem wdzięczna przede wszystkim za zdrowie. Moje i moich bliskich. Za to, że mam pracę, że czasem mogę wyjechać w jakieś piękne miejsce, że mam dach nad głową. Wdzięczność może pomóc w zmianie perspektywy i zwiększeniu pozytywnego nastawienia do nas i do naszego życia. Czasem przez taki codzienny pośpiech wydaje nam się, że to, co mamy, to, co nas otacza, to jest taki standard. Jednak gdy zatrzymamy się na chwilę i pomyślimy o tym, ile ludzi marzy o rzeczach, które my posiadamy i uważamy za pewnik, perspektywa się zmienia. Praktykowanie wdzięczności podczas ciężkich dla nas dni nie jest proste, ale jak zawsze warto.
W tym momencie chcę także wspomnieć o tym, żeby się nie porównywać. Mamy do tego tendencję, co dodatkowo potrafi obniżyć nasz nastrój. A jak się tak zastanowić, to nigdy nie jest to porównanie jabłka do jabłka. Każdy z nas jest inny. Ma inną sytuację, wywodzi się z innego miejsca, innej rodziny, więc nie ma drugiej takiej samej osoby jak my. Stąd takie porównywanie się jest totalnie bez sensu. Ostatnio też dużo słyszy się o higienie snu. Zajeżdżanie się i spanie po kilka godzin na dobę myślę, że już nikomu nie imponuje. Nadal nie mogę wyjść ze zdziwienia, jak byłam w stanie funkcjonować pod koniec liceum czy na studiach, kiedy po imprezie i przespaniu kilku godzin na kacu następnego dnia funkcjonowałam. Teraz wiem, że regularny odpoczynek i dbałość o własne potrzeby fizyczne, emocjonalne i psychiczne są dla mnie niezbędne do utrzymania równowagi i zdrowia. I to nie znaczy, że nie zdarza mi się pójść na imprezę, czy posiedzieć z przyjaciółką do trzeciej nad ranem oglądając film, czy rozmawiając. Oczywiście, że to robię, ale pamiętam, że po takim wieczorze muszę dać sobie i swojemu organizmowi odpowiedni czas na regenerację. To ważne, aby nie doświadczać nadmiernego przemęczenia. Dobry i regenerujący sen pozwala naszemu ciału i naszej głowie się zresetować i pracować tak, jak powinno przez kolejny dzień. Odkąd zwracam na to uwagę, dużo łatwiej przychodzi mi regeneracja i zauważam ogólną poprawę samopoczucia. Ostatnio miałam taką sytuację, że przez zbieg pewnych okoliczności miałam możliwość przespać się tylko trzy godziny i następnego dnia musiałam funkcjonować i to na lekko wzmożonych obrotach, bo byłam na studiach stacjonarnie na zajęciach. To, o czym jeszcze myślę, to to, że w te cięższe dni powinniśmy, powinnyśmy być cierpliwe, cierpliwi wobec siebie. To, o czym mówię, to praktyki, które pomagają mi w dni, kiedy doświadczam spadku. Ale nie jest tak, że ja tak działam od zawsze i przychodzi mi to super łatwo. Zmiana nawyków, sposobu myślenia i postaw wobec siebie wymaga czasu. I ja traktuję to jako podróż, a nie cel, który muszę natychmiastowo osiągnąć. Czasem, kiedy taki stan utrzymuje się u mnie dłużej niż bym chciała, chociaż nigdy go nie chcę, staram się też ustawić sobie w głowie taki deadline. Mówię sobie, okej, dziś do końca dnia masz czas na posiedzenie w tej swojej ciemności, ale jutro rano zaczynasz działać. Ustawiam sobie wtedy małe, łatwo osiągalne cele. Na przykład zamiast porannej siłowni idę na krótki spacer i powolutku realizuję to, co chcę. Kiedy ten sposób nie pomaga, staram się umówić sobie jak najszybciej terapię. To zazwyczaj się u mnie sprawdza, bo terapeutka pomaga mi odnaleźć źródło spadku i pokazuje mi, jak mogę to przepracować. Więc polecam serdecznie.
Wyrozumiałość wobec siebie to nie jest jednorazowa decyzja, ale taki ciągły proces. To, jak się do siebie odnosimy, ma ogromny wpływ na nasze ogólne samopoczucie. Normalne jest to, że nie jesteśmy cały czas szczęśliwi, bo życie tak nie wygląda. Życie zazwyczaj jest zwyczajne i składa się z podobnych dni, więc to my sami możemy sobie je urozmaicać. Ale w momentach trudnych przypomnijmy sobie, że to nie jest na stałe i że to minie. Każdy z nas, myślę, że miał w życiu taką sytuację, w której czuł, że świat się wali i nie ma już wyjścia. Jednak z biegiem czasu daliśmy radę, dałyśmy radę i ogarnęliśmy, ogarnęłyśmy. Dlatego to minie. Dziękuję Wam pięknie za słuchanie i za każde miłe słowo, które od Was dostałam od publikacji pierwszego odcinka. Bardzo to doceniam i jest to jak wiatr w me skrzydła. Jeśli macie jakieś przemyślenia do tego odcinka, to zapraszam Was do komentarzy tu albo na mój Instagram PaniMajo. Zachęcam oczywiście do zasubskrybowania podcastu i do dzielenia się nim dalej. Doceniam każde wsparcie. To tyle na dziś. Trzymajcie się ciepło i bądźcie dla siebie dobrzy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!